Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przeprowadzimy sobie tego oto pana, który jest tutaj, albo panią, kto to tam wie, do tego tymczasowego pojemniczka, póki nie zorganizuję czegoś większego. A mowa tutaj, jak pewnie już wiecie po tytule, o skorpionie Heterometrus Petersi. To jest chyba teraz Silenus, ale możecie mnie tutaj w komentarzu poprawić, jeżeli się mylę. Także lećmy z tematem. Dobrze, moi drodzy, no standardowo przy tego typu rzeczach no zaczynamy od tak naprawdę torfu. Wysypiemy mu tutaj torfik. Nie będziemy się tutaj, co prawda, wiecie co, jakoś super skupiać na tym pojemniku, zwłaszcza że tak jak mówię, to i tak jest tymczasowy, więc posiedzi sobie tutaj kilka dni, może tydzień. Więc na pewno mu to tutaj w zupełności wystarczy. Proszę bardzo. A, dałem mu jeszcze. Niech ma. Dobra. Mamy jedno. Słuchajcie, jako kryjóweczki użyję kokosa. Bardzo dobre kryjówki. Myślę, że powinien się tam spokojnie zmieścić. Dosypię sobie to troszeczkę ścinkami kokosowymi. Wiecie, no bardziej już dla estetyki. W końcu jest to skorpion z lasów tropikalnych. Proszę bardzo, tak to wygląda. Słuchajcie, podsypiemy sobie jeszcze do tego typu ścinkami troszkę. Myślę, że w zupełności wystarczy. I oczywiście, jak to już wiecie albo i nie, jak lubię u skorpionów, trochę czerwonego piasku też nie zaszkodzi. Na pewno będzie miał się tu skorpion dobrze przez ten jakiś czas. Jakieś teraryjko mu się zorganizuje. No co, myślę, że to tyle. Spryskam to za chwilkę jeszcze. A tu mam jeszcze, słuchajcie, taką czachę. Taką czachę, może ją umiejscowimy gdzieś tutaj. Wiecie, tak już bardziej chyba dla klimatu. O! To by było coś. Tu podsypiemy.
O, tak by było dobrze. Co myślicie? Ja myślę, że jest w porządku. Także przełożymy skorpiona, obejrzymy go. No i to w sumie jest plan na ten odcinek, także lećmy dalej. Słuchajcie, zanim go przełożymy, jeszcze pognieciemy mu liścia. Myślę, że też będzie dawało to tutaj jakiś tam fajny efekt. Też wiecie co, żeby nie przesadzić, kurczę, o to. O. Tu damy jakiegoś liścia za kokosa. O, i tak będzie wyglądał jego, słuchajcie, pojemniczek. Myślę, że w porządku, to już by było tyle. Także lecimy ze skorpionem. Dobrze, moi drodzy, i oto w całej okazałości przedstawiam Wam Heterometrusa Petersi. Bardzo ładny, duży osobnik. Spróbujmy sobie go... Nie chce się odwracać. Bardzo ładnie się prezentuje. Kurczę, nie wiem, czy ten kokos nie będzie za mały, ale może sobie jakoś poradzi w związku z tym. Czyli co, spróbujemy sobie obniżyć trochę światło jeszcze. O, spójrzcie. Bardzo potężne szczypce. Słuchajcie, no jeśli chodzi o tego skorpiona, siła jadu jest słaba. Zwłaszcza, że tak na dobrą sprawę to te skorpiony jak już atakują, to głównie właśnie tymi swoimi potężnymi szczypcami. Więc jest to bardzo fajny skorpion, jeśli chodzi o początek jakiejkolwiek hodowli. Natomiast no jest troszeczkę nudny, no przyznam, że jest troszeczkę nudny, no bo mało co robi. Oczywiście jest aktywności nocnej, no ale robi za to wrażenie. I to dosyć duże, dosyć piorunujące, no i wygląda bardzo groźnie, nie? Także taki to, słuchajcie, skorpionik. O, się tutaj będzie coś stawiał. No jest go kawałek, jest go kawałek gagatka. No i zrobimy, słuchajcie, aktualizację z nim już na spokojnie przy nowym pojemniku, nowym zbiorniku. Na razie musi wytrzymać tutaj. Wtedy sobie opiszemy ten gatunek jakoś dokładniej. A na tą chwilę co? Na tą chwilę, słuchajcie, kończymy. Oczywiście, jeżeli film się Wam podobał, dajcie proszę łapkę w górę. No taka szybka w sumie ta przeprowadzka. Więc też filmik jest króciutki. No jak widzicie, no nie było za bardzo co tutaj robić, więc trzymajcie się i cześć.